Nie, bo się przyjmuje niewłaściwych imigrantów. Na ogół niewłaściwych. Ameryka jest potężna, brała imigrantów, ale brała tych, co chcą pracować, a nie tych, którzy chcą brać zasiłki. To jest podstawowa różnica, prawda? Czy człowiek idzie tutaj pracować, czy idzie po to, żeby żyć sobie na koszt polskiego podatnika. I tych drugich trzeba oczywiście tępić. W Polsce jest to dokładnie odwrotnie. My tym ludziom nie pozwalamy się osiedlić, nie pozwalamy im pracować, tylko przeciwnie, magazynujemy ich w obozach dla uchodźców, płacimy na nich tam po 5 czy 6 tysięcy miesięcznie z kieszeni podatnika. Ci się tam tłuką z miejscowymi chłopakami, prawda, no bo coś muszą robić, prawda, powstają napięcia. To jest w ogóle absolutna, no to jest typowe, co powiedział Stefan Kisielewski, socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się trudności nieznane w żadnym innym ustroju.
I to Unia Europejska jakoś socjalistyczna?
Unia Europejska to właśnie robi, ona to jest...
6 tysięcy euro na imigranta przeznacza.
No to jest po prostu typowy socjalizm. Unia Europejska jest krajem socjalistycznym, tak samo jak Trzecia Rzesza, prawda? I ma takie pomysły, nie, oni nie pozwolą się ludziom osiedlać, tylko oni muszą ich wziąć, posadzić, prawda, zdecydować za nich i tak dalej. No, typowa, chcą być właścicielami kolejnych niewolników.
A jakby pan był premierem, to jaką by pan by się nie, rozumiem, nie dał Brukseli wpuścić w takie coś, że musimy przyjąć?
Nie, no ja bym powiedział, no notabene też bym wszystkich nie przyjmował, prawda, ale na przykład w Syrii uważam, że tam jest przecież, uciekają z reguły alawici, chrześcijanie i tak dalej, prawda, są ludzie, którzy mają powody, żeby stamtąd uciec, natomiast tamci są ludzie, uchodźcy, no, za chlebem i ich zdaniem jest pracować, pracować, proszę bardzo, potrzebujemy być może wiele z rodzin w Polsce, na pewno jest więcej niż 2000 ludzi, którzy chcieliby przyjąć lokaja z Afryki, prawda? Na pewno jest takich 2000, no i oni by zarabiali, prawda? 2000 zamożnych Polaków miałoby lokaja z Etiopii. No i nikt by tego nawet nie zauważył, prawda? I byłoby żadnego problemu. Problem jest tylko dlatego, że się państwo za to wzięło.
Czyli rozumiem, że takich lokajów pan by widział, że nie ma problemu.
No, ale oczywiście, że tak. Dlaczego nie? Jeżeli uczciwie pracują, no, nie ma żadnych powodów, tylko powtarzam, w Polsce jest zupełnie odwrotna zasada niż w normalnym kraju.
A jest zagrożenie jakieś islamizacją w naszym kraju, bo meczet dopiero co został otwarty na Ochocie.
To jest zupełnie inny problem. Zwracam uwagę, że oni uciekają przed islamizacją na ogół, ci ludzie, prawda, z Syrii na przykład. Prawda? Więc to jest zupełnie inny problem.
To jeszcze spytam w temacie Bronisława Komorowskiego w Berlinie. Pokazał się z ostatnią wizytą, pierwszą wizytę był w Berlinie, ostatnią także w Berlinie. No i wypowiadał się o Stauffenbergu. Jak pan komentuje te słowa? Porównania w ogóle, zwłaszcza do powstańców warszawskich, do polskiego państwa podziemnego?
To może ja powiem parę słów o Platformie. W tej chwili jest w Berlinie zaniepokojenie, bo do tej pory rządziła partia jawnie proniemiecka. Chciałem przypomnieć, zarówno Fundacja Adenauera, Fundacja Eberta, Fundacja Naumanna, wszystkie popierały najpierw KLD, potem Platformę Obywatelską. Pani Merkel przyjechała do Polski specjalnie, żeby poprzeć pana Tuska na prezydenta. Prawda? Mogę panu pokazać, jak pan chce, przegląd polityczny, czyli pismo liberałów, znaczy KLD, finansowane przez ambasadę Republiki Federalnej Niemiec, to jest wydrukowane, można to zobaczyć, prawda? To jest partia niemiecka, to są klienci Niemiec. I teraz w Niemczech jest zaniepokojenie, prawda? No ale nic dziwnego, że klient Niemiec z pierwszą wizytą pojechał do Niemiec i stawia się do Niemiec, musi zdać sprawę z tego, co w Polsce robi.
A pana zdaniem potem będzie mógł liczyć na jakieś wynagrodzenie, bo tu opozycja ta pisowska szczególnie sugeruje, że jego fundacja dostanie być może jakieś pieniądze.
Trudno mi powiedzieć, jak pan Miller skończył bycie premierem, to pojechał zdać sprawę do Ameryki. Także
Czyli być może prezydent Komorowski też dostanie, czy jego instytut na przykład dostanie jakieś pieniądze.
nie mamy, nie wiemy, a zobaczymy. Nie będę się wypowiadał na temat, który na się nie znam.
Okej, to dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.